Cześć, ja jestem Primax, to kolejny odcinek na moim kanale i dzisiaj jest ze mną mój kuzyn Adam.
Cześć!
I jest też ze mną moja kuzynka Zofia.
Siema.
I w dzisiejszym odcinku, widzowie, gramy w nową mapę w Among Us The Fungle, która podobno jest naprawdę niezła, chociaż w sumie nie wiem, czy jest niezła, ale widziałem po pierwsze jakby mi trailerze właśnie tej mapy, że może ona być naprawdę niezła, tylko wydaje mi się, że może być ona skomplikowana. Jestem crewmate'em, dobra, idealnie. Ja wolę być crewmate'em na pierwszą rundę, widzowie. Mam nadzieję, że teraz czegoś nie zrąbałem. O! Jest nowa mapa. Patrzcie się, respimy się przy ognisku. Dobra, ona w sumie nie jest taka duża, co mi się podoba, bo ja nie lubię takich dużych map. Co? No i co się dzieje?
No ja takim kretynem.
<laughs> Co jest?
Jakiś gościu zaczął latać.
Dobra, nie jakiś gościu U I. Aha, bo to jest przecież angielskie. Hi Grey. Czy on naprawdę zwołał meeting, żeby powiedzieć cześć szary? A nie. Dobra, nie wiadomo. Czy on, on wyszedł z gry?
Tak, ten co zwołał.
Ej, ale co myślicie? Respimy się przy ognisku i zdążyłem dojść do kuchni. Do kuchni zdążyłem. Ej, ta mapa w sumie nie wygląda na taką dużą. Fajna. Taka...
No, no. Ja byłam w The Dorm.
Aha. The Dorm. Kto to pisze? What Albert?
To.
Albert? Jakiś Albert. Dobra, nie wiem. To jest Toż, tak? Toż wygląda jak taki bezdomny. A ja oczywiście na Adama.
Bo mój laptop tak bardzo się przegrzał, że teraz dosłownie go ręczną pompką pcham.
O ja. Ej, ale to jest dziwne, spalił się.
Ha.
Ej, fajne to było.
Dobrze.
Dobra, wyciszamy się. Jestem wyciszony. Co?
No.
O Jezu, co jest?
Ej, co wy się, nie wyciszamy się? Czemu jestem szary? Co?
A! Wszyscy się pozamieniali kolorami.
Aha. Ej, nie wyciszamy się?
Co ja robię?
Co to jest?
To jest jakaś tyrolka? Nie, bo to jest nasze pierwsze...
Tyrolka? Co?
To...
Ale...
O! Ej, czekaj, bo jestem engineerem, ja mogę wentować.
No nie, i tu znowu, tu znowu będzie to samo, to zawsze będzie coś takiego, że będą tutaj na drabinie impostorów wkurzać i na tej tyrolce. Ja wam mówię.
Co to w sumie mushroom cake?
Ej, Wiecie, jakie są, wiecie, jakie są kamery na tym świecie?
O! Nie.
Jakby jest...
Co?
Nie, Zofia!
No, zabili mnie.
Zofia upadła.
Y, Jest, słuchajcie, jest lornetka i się patrzysz przez tą lornetkę i po prostu nią przesuwasz na boki. I się patrzysz po całym świecie. Jak, nie wiem, czy całym świecie, ale jakimś tam punktu.
Jakie fajne. That I need you kill no one in sport. I need you.
Ej, bo ja właśnie tak sprężyłem powietrze w pompce, że jak puszczę ten palec, jak gówno.
Dobra. I need you chyba jest impostorem, tak piszą przynajmniej. Dobra, więc głosujemy na I need you, zobaczymy. Jak nie, to ten gościu kłamie i jest to czerwony.
To nie znaczy, że to jest czerwony, to znaczy, że on po prostu mógł się pomylić.
A podał je w ogóle jakiś powód?
Nie.
Aha, to spoko.
Użył czatu.
Probably! Szybko jest, napisałem probably. Tak dziwnie, <laughs> wiem o tym, ale... Dobra, był impostorem. I się zjarał. Dobra, widzę, nowa mapa. Tylko czemu się zamieniliśmy kolorami? Ej, my się wyciszamy, Adam, na rundę, czy nie?
Nie.
No w sumie, no w sumie dobra, będziemy niewyciszeni. A Zofia upadła. A, o, o to tu chodzi.
No, ja mogę sobie swobodniej pozwiedzać.
Dobra. O nie, no czemu się zaś zamieniłem kolorem? To będzie mega ryz-, to będzie mega złe, jak będziesz... Jak będziesz
No to
Jakie to jest dziwne.
ten...
shift dla wszystkich jest jeszcze trudniejsze.
Sorry.
Myśmy narzekali, że shape shift za bardzo ułatwia y, temu impostorowi, a
Właśnie. Oj,
Ej, bo mnie...
to
dobra. Czekaj, czy to jest Adam? Nie. Nie!
Nie!
No pan Adam też! Widzowie, oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, tak prawda Zofia?
Będzie pewnie obrażony.
Tak by było, prawda Zofia?
Podaję. Tak.
Tak, żeby było najwięcej.
Podaję kod.
Lecimy po osiemset subskrypcji. osiemset. Jak to brzmi w ogóle?
Jest faktem, że pierwszy raz od y, stu rund nie umierasz jako pierwszy.
A, splash zone. No właśnie, to dziwne, że ja nie umieram.
No dosłownie.
Bo zawsze, bo nie jestem rudy, czyli inaczej pomarańczowy, bo każdy mnie zawsze wywala, jak jestem pomarańczowy. Nie wiem czemu, to jest dziwne. Pimka! Ją trzeba wyciepać. Bo się nie odzywa. Pimka, Pimka Susi. Napisałem Pimka Susi. Banana Pimka jest mega sus. No czemu? Jezu, jakie to są idioci, przecież on wywalił impostora. Nie, z kim my gramy? No z kim my gramy, jasny gwint.
Pewnie impostorami.
Tylko to jest dziwne, że tu się zamieniają komory.
Ty jesteś impostorem, jestem...
Komory! Co? Co ty mówisz?
To ty jesteś impostorem. Ej, ale te kąsy są genialne.
Nie, ja jestem... Nie, nie, ja jestem niewinnym człowiekiem, więc tam spoko.
Ej, ale tylko, no, ale to są te kamery genialne.
Ja nie byłem jeszcze na kamerach. Kurde, ale jak co oni są głupi. Podoba mi się, że tu nie jest, są jakby pomieszczenia, tylko takie jakby płoty porozstawiane i to są jak pomieszczenia. To jest fajne. Nie, ale mapa szczerze mi wydaje się bardzo cool.
Jezu, ja po raz tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siódmy układam ten kryształ.
Nie.
Podoba, że to jest wszystko takie stylizowane na taką dzicz, że oni sobie to jakoś radzą tak prymitywnie. To jest fajne.
No, to też jest bardzo, bardzo fajne, wiecie. Kurczaki! Poszłem w złym kierunku i teraz ktoś tam zabije. O Jezu! Jak się przestraszyłem, teraz jestem... Co?
Nie, nie.
To nie jestem ja!
A, rzeczywiście zapomniałam.
Ech.
No.
Nic to be. Tak, coral. Coral and yellow.
And yellow.
What? There are two impo? No, it's yellow.
Gdyby było tu impo, to byśmy przegrali.
It's not the me. No właśnie.
Yellow. I think it's one impo. Because we would lose. O nie, ja to na stówę napisałem źle.
No sama nie wiem, jak się pisze, więc sobie poprawię.
Coral Lolik. Coral Ash. Nie, to jest Ash, bo G i Quint chodzili razem. Dobra, on wyquitował.
Wyszło.
On zrezygnował z życia. Pięknie.
Że tak, że jakby jak jesteś impostorem, to że możesz być shapeshiftem.
Dobra.
Ma dla wszystkich.
Jesteśmy na rundzie, widzowie. Niestety jest... Co?
No co jest?
Co to jest? Co ty włączyłaś, Zofia, za ustawienia, ty srako?
Zofia!
No nie,
Zofia! No nie! <laughs> Ona mi śmierdzi. No nie!
Jest Rose, jest Rose.
Nie! Dobra. Dobra, kolejna runda, kolejna runda. No, jako niestety niewinny człowiek, no.
Kolejna runda.
Co ja mam powiedzieć?
O, daj mi dwa.
Co ja wam mam powiedzieć? Dobra, jest... No jasne, że jest ta mapa, no bo ja tak ustawiałem. A ja umiem ustawić. Co ja hantelka muszę robić? Aha, muszę sobie napakować.
Jocha.
Napakować beats. Aha, tak to działa. Co? Po co ja mam hantlem pakować?
Co to za gówno? No żebyś utrzymał swoje witalne.
<laughs> Po co ja mam hantlem pakować? Aha, żeby... Wiecie, bo w dziczy jestem w końcu. Czemu jestem marunem? To jest dziwne, czemu tu się niby by zamieniały kolory?
No ja też
Z jakiejś sraki. By się kolory miały zamieniać.
no bo to jest
Bo gdyby jak... No nie?
Co to jest? No emergency. Jakie kłe? Co oni po hiszpańsku gadają?
No Wojtek, Wojtek jest
Wojtek, ty tak nie umiesz serwerów.
Dałem English!
świetnie ustawiony.
Co?
No, co to jest? Widzowie, napiszcie teraz w komentarzu. No, czemu Adama prawie wywalili?
What the
<laughs> Za co Adama prawie wywalili? Dobra, ale prawie.
To jakby żeby po angielsku pisali.
No.
Nie no.
Na angielsku.
Nie no, z jakimi mi ludźmi gramy? Dobra, robimy na tyrolkę.
Czemu jestem brown?
Jadę na tyrolkę. A w sumie nie będę im mówić, bo oni później będą wiedzieli moją pozycję. To jest nie, nie to. Dobra, idziemy sobie tu.
Wojtek,
Tutaj, co wy widzicie na ekranie. <gasps> Zobaczyłem Adama! Ej, widziałem Adama, on zabił. Adam zabił na oczach. Nie wiem, gdzie jest meeting. Ej, i gdzie są te kamery? Ja chcę zobaczyć kamery za wszelkim ceną.
no to są takie lornetki na trawie.
No! O kuźde.
Mm.
A nie, to nie Adam. Już myślałem, że Adam zdechł. Nie.
Adama wywalili.
Adam jest fioletowy. Nie wywalili Adama, był skip. Self.
Aha, był remis na skip. Aha, myślałam, że on wyleciał.
Why self? Why did you nearly kick me out? <laughs> Red, I think. Why self? Red, I saw. Ej, dobra, nie, on teraz zmienia. Jak się pisze testimony?
Co?
O?
No bo, no bo on pierwsze napisał, że wydaje mi się, że to czerwony, a później napisał, to jest czerwony, widziałam.
Dobra.
Nie wiem. Bo ja
Sarap.
Ja daję na Sarka.
coś
Sarap, bo on pierwsze powiedział, wydaje mi się, że to czerwony. A później powiedział, widziałem, że widział, że czerwony zabił na oczach. Więc to musi być on. Or it was S S. Um. No nie, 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 ludzie! Przecież to jest Sarap! To jest Sarap! Co?
Ale czerwony
Czekaj, co? Ludzie, zjarał się na ogniu. Jak bekon. Dobra, nie wiem. Ej, czemu tu jest jakaś jungle? Ej, nie mów, że tam jest dżungla na dole mapy. <gasps> Uuu.
jest.
Dżungla. A myślałem, że to będzie taka mroczna dżungla, a to jest taka zwykła dżungla.
Taki meltdown. I, i
Nie idę tego naprawiać, mam to w dup... Mam to gdzieś.
Dostać!
Co?
nawet nie mogą się dostać. O!
Jak się dostać do tego pomieszczenia? No!
What the f...
Czemu to jest jakieś ogrodzone jak capstwo? Co to jest? Czemu to są jakieś grzybnie wyrastające z jakichś pazurów Yetiego? To było widać. Aha, to są temperatura, ale tu jest ciepło. sześćdziesiąt trzy stopnie. Ej, tu jest taki, ej, tu jest taki typowy zakamarek jak Ele.
Gdzie?
Jeszcze jak tu będzie went. Ej, nie ma wenta.
Ja tu jeszcze... No właśnie, jak tu działają wenty?
Nie wiem. Ale nie ma tu wenta.
Teraz
Gdyby tu był went, to by było mega miejsce. Zamieniłem się w jakiegoś light greena. Ej, gdzie wy macie kamery? Czekajcie. Gdzie są kamery?
Kamery, ja te, ja te teraz...
nie wiem,
W storage? No czemu tu jakieś grzyby zarastają?
Tu jest...
Jakieś paznokcie Yetiusa. Trzeba je zabijać.
Ja coś czuję, że ja będę nie na kamer.
wiecie, co dali? Dali kilkusekundowy ten na, na drabinę.
Ej, dobra.
W sensie cooldown.
No, kurde, czemu to są te grzyby? Ej, ale nie, ta mapa mi się bardzo podoba, szczerze.
Faktycznie. Rel. Omega, ale było spotkanie, Legendary Meetings.
To są kamery?
Mm.
Nie, kurde! To było takie saddest anime depths. Ej, dobra, gdzie są kamery, serio?
No, no na, tam gdzieś na wzgórzu.
Jakim zaś wzgórzu?
Skąd ja mam to wiedzieć?
No dosłownie teraz...
Kamera...
Ja pierdzielę.
O!
No powiedziałeś tam gdzieś na wzgórzu, czyli wiesz, gdzie one są, a później mówisz, że skąd masz wiedzieć. Adam.
No tak, no bo my bo są gdzieś tam na wzgórzu, nie wiem dokładnie gdzie.
Co to jest za task? Ja pie... Ja nie mogę, to jest taki długi task, tu trzeba kopać minerały.
No.
Ja cię, jaki to jest długi task.
Też takiego nie miałem.
Kopać minerały. Jaki to jest długi task, o jasny gwint. Dobra, nie, to jest najgorszy task. Ej, no gdzie są kamery?
Nie wiem.
Dobra, spójrzmy.
Chyba sobie.
Spójrzmy.
Ej, no serio, gdzie tu są jakieś wenty?
O, takie. A co, Zofia, ty już poszukujesz wentów, bo jesteś impo?
Tak.
Ej, dobra, śledzę, śledzę żółtego. To jest teraz takie piękne, że można śledzić kogoś. Dobra, żółty próbuje się wyda.
Jak się... Aha. Masz to, masz te swoje całe...
Tak.
Te?
Jak się wydostać z tych grzybów?
Gdzie ty...
Stoję...
Grzybów? No musisz zestrzelić grzyby Yetiusa, no mówiłem. O, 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 o. Ojej, ojej, oj, oj.
Ale to jest najgorsze. O cholera, o cholera, o cholera, Wojciech, ciało przy nas było. Ty pewnie zabiłeś.
Serio?
Ty mu zabiłeś, jak ja...
<laughs>
Ja ci powiedziałam, że się patrzy przez kamerę, to ty pewnie szybko zabiłeś.
Co?
To, ej, na kamerach nie widać, tak jakby boków.
Nie.
No,
Dobra, where?
jak to się...
Look out. I was looking... I was looking through the camera and then I saw a body next to me. I was looking in the cameras with torch and then a body. No! Czemu jakiś gościu się zrajdżował? Ej, ale te kamery są teraz przerąbane, po prostu można śledzić jedną osobę cały czas, która jest podejrzana. I już, kurde.
Ale, bo znaczy te crewmate'y chodzą szybciej niż kamera idzie, więc łatwo, żeby ci zwiał.
Wiem, przez chwilę śledziłem Adama, ale mi zwiał. Dlatego go nazwałem pluskwą.
No właśnie widzę.
Ej, dobra, luźno, ja teraz mam wszystkie taski zrobione.
No też, idę na kamsy.
Dla mnie kams są trochę nudne. Słabo, że tu są te drabiny, bo znowu ludzie będą wkurzać, jak jesteś impostorem z tymi drabinami. A nie, bo jest ten.
No właśnie, właśnie przed chwilą powiedziałam, że jest cooldown.
Adam? Adam jest obok mnie, jak te... Jak, jak wrzasknę, to to Adam.
Wojciech, nie możesz tak mówić, bo jakby był impostorem, to byś mu teraz uniemożliwił zabicie cię.
No wiem. <laughs> I o to chodzi.
Ej, tu można nawet zajrzeć do wnętrza statku, to jest cudowne.
No wiem, bo wnętrze statku to jest normalne.
Kurde, czekaj, widziałam go, Jezu, ale było po zamianie już w sumie.
O jasny gwint.
Co? Ja, ja byłem z Wojciechem niedawno, ja dosłownie go zostawiłem na kamerach.
Ja jestem po nagraniu tego filmu, ale ludzie, ten gościu z wiśnią na głowie, szary, który mnie zabił, to był Adam. Wyciszyłem się.
Jezu, no szary był, ale po tej zamianie, więc...
To był Adam. Dobra.
Więc to mógł nie być szary.
To, szary nie żyje.
Nie no, skoro... No cie... nie, czarny w sensie. Nie wiem, ja daję na niebieskiego, bo obwinia czarnego, mimo że go przy tym nie było, a czarny raczej, kurde, czemu ja na niego?
Czemu Piszutera wywalili?
Czarny raczej nie, skoro widziałam, że czarny zabija, a to było po tej zmianie z kim?
Widzowie, to jest Adam. To jest Adam! Oj, no i Adam teraz będzie polował na ofiary.
Ja w ogóle dopiero teraz się skleiłem, że trzeba naciskać na te grzybki.
<laughs> No, Adam jest głupim butem.
Jakie?
No, w tych zamkniętych przejściach.
Dobra, Adam teraz tak typowo kogoś zabija.
A, no wiem, no. Przeca. Bo nikogo nie ma na tych kamerach.
Idzie zabić Zofię. Nie, jak on zabije Zofię. No! Dlaczego?
No Adam!
Adam, dlaczego ty zabiłeś Zofię, żeby nie było kontentu?
O.
Ty gównie stary. I dosłownie na oczach zwentował. <laughs>
Nie, bo były te grzybki, a ten Black nie widzi ciała od tej Zofii. Teraz oni przyjdą na kamsach, zobaczą ciało. To, dobra, to będzie winek. Jak purple, what?
No i pięknie. No i idealnie, wywalajcie Adama w tym momencie. Ej, dobra, teraz już będzie ostatnia runda teraz po tym. I tu będzie mega dużo wycinek na tych, w tym filmie.
Nie stołka.
Bo to będzie trwało tak z dziesięć minut. Nie no, nie dziesięć.
No, ale, ale skąd on wie, że Adam w sumie?
No dosłownie.
Nie wiem. No bo, no bo szedłeś od ciała, szedłeś tam od tego, tej strony, gdzie się zabija i później się skończył ten grzybek. I później było widać ciebie i wskoczyłeś do wenta dosłownie.
Ale przecież jest taki dymek.
No nie było wtedy, on się już skończył. No i Adam spłonął. A no dobra. O Jezu, co się...
Przecież punkty minusowe,
Szczerze, ta mapa, ta mapa to jest najcięższa mapa dla impostora.
Najcięższa?
punkty minusowe dostaję za, nie wiem, brak kleju. I przez to nie możesz potem jechać na wycieczkę?
Właśnie.
No tak. No i dosłownie ja nie mogę teraz...
Do, ej!
Ej, Zofia, ja nie mogę...
Dobra, gramy ostatnią rundę. Ostatnia runda.
Dobra, Zofia, ja nie mogę pojechać teraz, ja nie mogę przez
Niestety jako nie widzę. O!
Adam, chodź tu, Adam, kurde no.
cały rok.
Ciało!
Ej, widzieliście to?
Zofia, ja nie, ja nie mogę przez cały rok.
Ciało!
Patrzcie na tego gościa, co, co z nim jest?
Jakiego gościa?
Nie wiem, Max.
On żółty.
Co? Co to jest? Jak to działa?
On jakby na...
Jak to działa, że on ma takiego skina? I am an imposter, ok.
You know how do you gave this?
How... <laughs> Vote me now, you dumb little kids. Boże, co to gada?
How do you have this mean what me ball the?
Dobra, nala. Nara, Brown, mamy cię dość. I tak chcieliśmy dać skipa, ale tam taktyczny skim, taktyczny skipik na dupniku. Kto dał na mnie? Pewnie Adam albo Zofia. Nie, raczej Adam.
I ktoś dał na tego gościa w masce. No i oczywiście, że nie był. To są tacy ludzie. I po co? S- Po prostu stracił grę i tyle.
No.
Nam to nic nie zmieniło, bo i tak mieliśmy skipnąć. O nie, tu jest znowu taki most.
No nie, bo straciliśmy jednego crewmate'a.
A, i tu się to łowi. Co to? Jak to się robi? O! Złowiłem rybkę. I dup.
Gdzie?
Nie ma. Dobra, dobra widzowie, zabijamy w
Jaka ryba?
A tak denerwuje ta piosenka, że u mnie w szkole jeździ
tym miejscu. W tym miejscu nikogo nie ma, zabijamy. Ej, ja przepalam ryby i mm, wydaje mi się, że przepalanie ryb to będzie wizual. No!
Właśnie, nawet nie wiem, jak są wizu- wizuale.
Co? Co ta baba blondyna chce? Co ona chce?
Cyjanu.
Cyjan.
Oj, Adam, nagrabiłeś sobie.
O nie, Adam! Adam!
<laughs>
<laughs> Cyjan rodkowy capie, wyciepać cię? <laughs> To jest takie zapytanie uprzejme. Najlepiej, near body did not report it sus. Dobra, ja nie wiem, jak się przekłaje, to napisałem to najgorzej, jak się dało. <laughs> Wiem, że tak się nie pisze. No, to- kto dał na mnie? Dobra, Adam teraz tak cicho przed wywaleniem, on zawsze jest w takim momencie impostorem. Widzę, pan Adam was im.
Nie był?
O kurde.
kręcić korbką.
Co to za grzybnia? Aha, jakiś łatwy task. Po prostu na pozbieranie caps.
Mi się ciągle powtarzają te same taski.
Cepników.
Ja nawet nie mogę zwiedzić nowych tasków.
I koniec. Nie no, Zofia!
Ha, ha.
A ona tak udawała, że nie wiedziała, że to Adam. Dobrze widzowie, i to by było już na tyle, jak chodzi o ten film Nowa mapa w Among Us. Naprawdę moja ocena tej mapy to jest takie osiem na dziesięć, jak dla was. Pierwsze niech się wypowie Adam.
Zero. Nie no. Dziewięć.
dziewięć, dobra, i teraz Tosz.
Ale co?
Dobra, nie widzowie, to jest koniec tego odcinka. Łapkujcie, subskrybujcie i widzimy się w kolejnym filmie.